Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj troszeczkę retro. Magnetowid Sony SLV-E780. Nie przyjmuje kasety. Magnetowid potrzebny do zgrania kaset starych wideo, na przykład wesela i tak dalej, na płytę. No ale nie chcę przyjąć kasety. Z tego co namierzyłem to w przetwornicy, oto ona, są uszkodzenia. Nie podaje 12, 13 V. Mamy tylko 5 V i coś tam jeszcze z małym hakiem. Rezystory nam się grzeją tu na wyjściu. Namierzone uszkodzenia tranzystorów o symbolu Q207 oraz Q211. Jak widać tutaj. Mają przerwę wszechstronną, więc wylutuję, sprawdzę dokładnie, co to za modele i na pewno wstawię zamienniki. Może jakiś BC, może jakiś BD podpasuję. Przejrzę specyfikację tych tranzystorów i zobaczymy, co będzie dalej. No to teraz wylutujemy te tranzystory. Dobra. Dodamy trochę cyny. Lepiej chwyci wtedy. Już widać, że ktoś ingerował tą płytkę. Ten tranzystor już widać był wymieniany. Zobaczymy. Najprawdopodobniej pominięto. Odesiemy to nadmiary cyny.
Lutujemy zastępcze tranzystory. Zastępcze tranzystory pod 2SD 773 podstawić można BD139 śmiało, oglądając na specyfikacji. Pod N4211 podstawiam BC237, lecz ten N4211 ma wbudowane wewnątrz rezystory. Mam nadzieję, że ten BC to wytrzyma. Jeżeli nie, no to będę je po prostu dokładał zewnętrznie. Także zobaczymy. Więc zabieramy się za wlutowanie tych tranzystorków. Tranzystor BD139, nóżki ma zgodne z tamtym tranzystorem, ale BC237 baza jest na środku, a na tranzystorze oryginalnym jest baza na pozycji trzeciej, więc musiałem to skrzyżować, połączyć to w inny sposób. Więc teraz przystępujemy do lutowania. BD139 jest przylutowany, nóżki przycięte. Filmik mi się po prostu nie nagrał. Poprawimy luty na tym BC. O, mamy go. Przycinamy nóżki. Przystępujemy do montażu modułu w swoje miejsce. Oj, odwrotnie. Trochę tu ciasno. Troszkę trzeba tutaj się pobawić. O. Jest. Przykręcę chociaż na jedną śrubę, żeby moduł mi nie przesuwał się. Nie narobił jakiś zwarć. Przetestujemy po prostu. Magnetowid. Przewód masowy, obowiązkowy. Przykręcamy. Wpinamy pin płyty głównej. Jest ok. Podłączam go do zasilania. Głowica ruszyła, ale czy przyjmie kasetę, tego jeszcze nie wiem. I kasetka przez magnetowid przyjęta. Dziękuję za uwagę.